Ej, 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 to jest level trzy, ta. Ej, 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 level trzy, a, o, yeah, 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 yeah. Ej, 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 ej. To jest level trzy, trap, sprawdzaj to, żeby proste. Wiesz, że bity, ziomek, nie wiesz, o co chodzi, to sprawdź, że to są trapy, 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 to są trapy, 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 ej. Nie wiesz, o co chodzi, ziomek, to sprawdzaj to, ziomek, proste, to są trapy, ziomek, typie. Czaisz to proste, to są trapy, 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 ej. Wjeżdżam tu na beat i mówię tutaj prawdę, jestem raperem typem, robię rap, sam raczej robię rap trap trzy, ziomek, sprawdzaj to w temacie, to rap trap trzy, dla ludzi kumatych raczej. Ja robię rap trap trzy, cały czas jadę do przodu proste, ludzie jak roboty nie wiedzą, o co chodzi znowu, znowu rap trap trzy, coś wie, nie jesteście, może będziecie nawijać tak ja na teście, yo, nie wiecie, o co chodzi, to sprawdzaj to historię, ziomek, to jest rap numer trzy, więc sprawdzaj to, ziomek. To jest trap, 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 level trzy, ta, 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 ta. Nie wiesz, co to chodzi, ziomek, sprawdzaj to, ziomek, proste, proste, wiesz, że to na beat i rapuję sobie, ziom. To są trapy, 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 to są trapy, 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 ej, to są trapy, typie, więc sprawdzaj to proste, to trap trzy level up, tak, to nawijam tym, roboty są w szoku, bo nie wiedzą, o co chodzi znowu, znowu ktoś nawija trap trzy, ziomu, ja to nawijam i co, zazdrościcie mi tego roboty, jestem Jarko P K W, do roboty się biorę i se nawijam jak chcę, ziomek. Nawijam i jest zajebiście proste, ej. Nie wiesz, o co chodzi, to sprawdzę to ziomek proste, to jest trap level trzy, więc sprawdzę to ziomek proste, to są trapy, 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 ej. Nie wiesz, o co chodzi, ziomek, to jest prosty ziomek. Tu życie leci na tym bitach, że to są trapy, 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 to są trapy, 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 ej. Całe życie na trapach lecę, całe życie non stop lecę, roboty są w szoku i chcą tego więcej, bo chcą więcej trapu, trapu, chcą więcej trapów, trapu, chcą więcej rapu, trapu, rapu dzieciaku, trapu, bo cały czas nawijam, cały czas to robię, ziomek, cały czas robię ten rap i tak skończyć nie mogę, to jest trap, level trap, cały czas to że nawijam, a roboty do mnie gadają, o mama mia, ej, to jest level trzy, level trap, ziomek, proste, sprawdzaj to, jak nie wiesz, to sprawdź to, ziomek, proste, to jest trap, to jest trap, level trzy, level, level trzy, ta, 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 nie wiesz, o co chodzi, to sprawdź to, ziomek, proste, to jest trap trzy, tak ci powiem, ziomek, to jest trap, to jest trap, to jest trap, to jest trap, to jest level trzy, trap, ta, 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 ej, skrrr!